Najniższe ceny aut we Francji. PaulaCar, PaulaCar. Planujesz zakup używanego samochodu, a może masz takie auto i chcesz je oddać na skup samochodów? Sprawdź, ile kosztują auta najbardziej popularnych francuskich marek. Jakie są ceny używanych aut we Francji? Telefon 508 508 532 codziennie od 8 do 22 godziny. Zadzwoń lub wyślij ofertę na mail biuro@paulacar.pl. Przyjmujemy oferty ze zdjęciami wysyłane telefonicznie w postaci wiadomości MMS pod numerem 508 508 532. Skup aut powypadkowych, uszkodzonych, osobowych, ciężarowych motocykli itd. Skupowane roczniki 2003-2014 z terenu całego kraju i z zagranicy.